Nie da się mówić o inwestycjach w Dominikanie bez odniesienia się do turystyki. W zasadzie kraj wyciągnięty do poziomu takiej chęci naszej w inwestowanie naszej, te kilka dekad inwestowania Amerykanów, Kanadyjczyków, właśnie przez turystykę. Ona się bardzo mocno otworzyła po obaleniu dyktatora Trujillo w latach 60. Z dekady na dekadę ta turystyka bardzo mocno się rozwijała i bardzo mocno wpłynęła oczywiście na rynek inwestycyjny, rynek nieruchomości. Hotelarze z całego świata no, ciągnęli tam, bym powiedział, tabunami, tak bardzo kolokwialnie. To samo deweloperzy jakby mieszkaniowi, to gdzieś jest ze sobą połączone. Co prawda aż tak nie wszędzie na całym świecie, ale na przykład tam zdecydowanie najpierw inwestycje hotelowe, z tego enklawy, takie mini miasteczka jak Casa de Campo, jak Cap Cana, dzisiaj Punta Cana, więcej Puerto Plata, Bayahibe, La Romana, tam gdzie ta turystyka mocniej się rozwijała, tam mocno rynek deweloperski poszedł do przodu. Te dwie rzeczy są ze sobą nierozłącznie spięte. Dominikana w tej chwili ma taką politykę, to zresztą było widać ostatnie 3 lata, taką politykę anty-COVID, która jest bardzo mocno inna od tej, która dominowała w basenie Morza Śródziemnego. Przez to, że tak bardzo mocno ci najbogatsi ludzie w Dominikanie inwestują w rynek hotelarski, w rynek deweloperski, no nie pozwolą sobie na to, żeby zrobić sobie krzywdę. Więc ta turystyka bardzo, bardzo mocno, to jest jakieś 20% całego PKB kraju, więc tu możemy być spokojni. Ja to nazywam, że to jest takie safe haven, ta cała turystyka, cała infrastruktura z tym związana, wszystkie te naczynia połączone, bo kraj jakby z tego żyje, więc więcej niż w innych krajach, szczególnie w krajach basenu Morza Śródziemnego, ta turystyka jest kluczowa. No i bez tego się nie za bardzo da w ogóle jakby myśleć o Dominikanie w innej kategorii niż właśnie inwestycje, turystyka. Dlaczego turystyka akurat tam? <clears throat> Przede wszystkim na klimat trzeba zwrócić uwagę, na pogodę. Ludziom tropiki się mogą częściej przede wszystkim w Polsce kojarzyć z takimi krajami jak Tajlandia, jak Filipiny, Kambodża, Wietnam i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tam jest ta słynna pora deszczowa. W Dominikanie tego nie ma. Ona jest technicznie, natomiast w praktyce ona się objawia bardzo, bardzo takimi sporadycznymi burzami tropikalnymi, huraganami. W tym roku był huragan Fiona, on tam dosłownie jeden w skali jakiejś tam 5 czy 10 bodaj punktowej. W zasadzie omiótł, jak każdy inny huragan w tamtym rejonie, omiótł Dominikanę, ona nigdy nie była jakoś mocno dotknięta. Ostatni raz ponad 20 lat temu tam coś się poważnego wydarzyło. Także bardziej okolice Puerto Rico, Oczywiście Haiti nieszczęsne, Kuba, Bahamy, Floryda, choćby w tym roku. Także no, nieustająco ciepło, mówimy o tym, że to jest kraj wiecznego lata, wiecznych wakacji, lata przez cały rok, można to określać w przeróżny sposób, ale to jest najzwyczajniej prawda. Wszyscy, którzy tam byli, czy to od stycznia do grudnia, łącznie z tą tak zwaną porą deszczową, potwierdzą, że tam jest po prostu wieczorami 22, 3, 4 stopnie. Jesteśmy w tych klapkach, krótkich spodenkach, w koszuli. Idziemy na drinka bez przebierania się w coś cieplejszego, jak to ma miejsce chociażby w Europie na jesieni. No już nie mówiąc tego, co się dzieje w środku dnia. W środku dnia jest łagodne 28, 29, 30, 31, czasem trochę cieplej, właśnie w okresie tym takim sierpniowo-wrześniowym, ale to jest dalej dużo łagodniejsze niż to, co się dzieje w Europie. No nie ma takich upałów 40-stopniowych, dlatego ta turystyka może dla nas zarabiać przez cały rok. O tym trzeba pamiętać, że tam jedzie się po cudowną, ciepłą, fajną pogodę przez cały rok. Turystyka bije rekordy ostatnie, pomimo COVID-a, pomimo tych wszystkich zawirowań, do Dominikany przyleciało więcej turystów w tym roku niż kiedykolwiek w przeszłości. To jest jakby jedna z najważniejszych informacji, jaką mogę przekazać w tym krótkim filmiku, bo różne kraje przechodziły różnie ten kryzys, natomiast sama Dominikana wspaniale się obroniła, miała wspaniałą politykę. Ona oczywiście jest wynikiem pewnego szerszego spojrzenia, natomiast ta turystyka po prostu zależna od klimatu, od pogody codziennej, no to wszystko jest tak ładnie, pięknie spięte, że mamy pewność, że co roku, czy w każdym roku, w każdym dniu może tam przyjechać do nas turysta, do tego naszego apartamentu czy domu, który sobie wybudujemy bądź kupimy. Nie ma takiej pory, że powinniśmy się przygotować na jakoś niższy sezon. Każdy kraj w okolicy, czy każdy kraj, czy z Europy, czy właśnie z tych ościennych, ma swój czas, w którym Dominikana uważa za taki pik. My to bardziej w zimę, Ameryka, Kanada, Meksyk i okoliczne kraje, Wenezuela, <laughs> Kolumbia, przeróżne kraje odwiedzają Dominikanę, oni przyjeżdżają nawet w okresie swoich wakacji, także jest po prostu bardziej łagodno. No, jakby sąsiedzka Panama ma bardziej taki klimat bliżej Wietnamu czy Kambodży, rzeczywiście potrafi, czy w Indonezji rzeczywiście być piekło na ziemi w maju, gdzie bardziej wiemy, czy wyszliśmy spod prysznica, czy jesteśmy już tak mokrzy, bo jest taka wilgoć. Także w Dominikanie jest dużo bardziej łagodnie. Dużo bardziej łagodnie, przyjemnie. Cały rok warto przyjeżdżać, cały rok przyjeżdżają turyści, cały rok przyjeżdżają turyści do naszych inwestycji, do naszych nieruchomości, które kupiliśmy, które nasze zarabiają w dolarach przez cały rok. Przez ten fantastyczny klimat i całoroczną pogodę w cudownym kraju wiecznego lata.